Dominika, podejście <laughs> numer 2. No czekaj, bo tam ci się podwinął kocyk.
Ej, ale nie tak szybko, to ja się posram. W ogóle nie czuję rąk.
Postra się, jak będzie szybciej. <clears throat> Jeszcze chwila. Okej. Trzyma się, Domi.
No.
Mów, ile jest, tata.
Może nie tak szybko, co?
No nie tak szybko.
O kurde, najgorszy jest ten śnieg, co mi w ryj leci.
<laughs> Czekaj, to jest zbliżenie na twojego face'a.
O Boże!
<laughs> Ale ją cholebie.
Wolniej trochę!
Wolniej. Ale teraz, ej, weź tak przyspiesz, proszę cię. Tak, że się wywaliła. Ale się cholebie.
Ej,
Domi, ej, ona
Ej, chodź teraz razem siądziemy.
Razem.
No, zatrzymaj to.
Dobra. Uwaga, to zatrzymasz się tu, tata? Czekaj, ja zrobię zbliżenie na jej face'a. Domi, come to me. Jak się czujesz?
Fajnie.
Dobra.
Zatrzymaj to, głupku.